Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do siedemdziesiątego drugiego odcinka mojej serii z gry The Last of Us Part dwa. W dzisiejszym odcinku y, będziemy szukać le leków dla, dla Yary. Y, Abby jest w swoim obozie, oczywiście jest to kolejny fragment re retrospekcji przed nami. Pamiętacie, jak w poprzednim odcinku musieliśmy zostawić lew y, tutaj, bo akurat ci, ci nasi sojusznicy by go zlikwidowali, a w dzisiejszym odcinku właśnie e, przyszliśmy do, do naszego obozu i szukamy jakichś leków e, medycznych dla, dla Yary, żeby ją uleczyć, żeby jej tą rękę tak, tak jakby nam naprawić. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę tylko, że to jest siedemdziesiąty drugi odcinek naszej serii, a więc porozmawiajmy pierwsze z tym gościem i zobaczymy, co się wydarzy, jak właśnie z nim porozmawiamy.
Dalej to ogarniacie? Piętro po piętrze.
To oczywiście jest,
Coś jeszcze zostało?
to jest oczywiście dzie- dziewczyna.
No jasne. Mamy jeszcze sporo pięter do przeszukania.
Ach, powodzenia.
Dobra, i to teraz musimy tam lecieć. To, dobra. Sobie otwórzmy te drzwi. No mam nadzieję, że w dzisiejszym
Hej.
Abby.
odcinku uda nam się,
Ciebie też tu ściągnęli?
No, niezły połów.
mam nadzieję, że nam się uda w tym dzisiejszym odcinku ten sprzęt
Szukam sprzętu medycznego. Mogłabyś mi pokazać?
Abi, gadałem z Isaaciem.
medyczny dla,
Masz wrócić do bazy.
dla Yary
Daj, daj mi z nim pogadać.
oczywiście e, znaleźć.
Pogadasz osobiście. Wracasz z kolejnym transportem. Przykro mi.
Co ty wyprawiasz?
Wczoraj zdezerterowała.
Mam nadzieję, że naprawdę dzisiejszy odcinek wam się spodoba.
Daj ręce.
No i co się stało? I co my tak naprawdę mamy, mamy teraz zrobić? I, i gdzie teraz wracamy z tym transportem? Tak nie powinno być. Tak nie powinno być. My przecież tylko chcieliśmy dla, dla, dobrze dla Yary.
Zwichniesz sobie ramię. Nora.
Oczywiście jest tutaj Nora.
Nie sądziłam, że narazisz się Isaacowi.
Mam nadzieję naprawdę, że ten dzisiejszy odcinek wam się e, podoba.
Owen był w akwarium?
Tak powiem wam szczerze, że fajnie jest, e, że można się cofnąć w, w, w tej retrospekcji do tych naszych poprzednich bohaterów.
Gadałam z Mannym. Potrzebuję sprzętu medycznego. Dlaczego? Coś mu się stało? Zespół ciasnoty. Rozwalona ręka. Chyba nie próbujesz go leczyć.
No oczywiście e, Abby szuka
Nie. Mamy mało czasu.
e, no, tego sprzętu, żeby e, pójść i go zanieść do, do Yary.
Jezu. Zdążyliśmy już odesłać większość zaopatrzenia.
i do Isaaca.
Co?
Więc za chwileczkę zobaczymy,
Nie skończyliśmy jeszcze dolnych pięter.
co nas teraz będzie czekać. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek oczywiście Wam się podoba.
Znajdę to tam? Pewnie tak, ale na dole jest groźnie.
Ok, więc spokojnie sobie ruszajmy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek będzie taki trochę spokojny, chociaż w co naprawdę, w co naprawdę wątpię.
Dam radę. Jeśli cię złapią, nie miałam z tym nic wspólnego. Oczywiście. Dobra, chodź.
Dobra, czyli czyżby Nora nam pomogła znaleźć,
Zespół ciasnoty. W dupę. No, chłopak ma szczęście, że chodzi z lekarką. U Mel wszystko gra?
czy czyżby Nora nam pomogła odnaleźć ten sprzęt dla Yary?
Tak. Była zupełnie rozwalona po tej rozmowie z Isaaciem. Rozmawiała z Isaaciem?
Sprzęt leczniczy.
Kiedy się dowiedział, że opuściłaś bazę, przesłuchał nas.
Zobaczymy, czy w ogóle nam się to uda.
Ostro ją potraktował. Ktoś się wygadał?
Chciałbym,
Nie.
żeby to wszystko nam się udało. Czyżby to było tutaj? Dobra, więc spokojnie sobie lećmy i zerkniemy.
Nora!
Dokąd idziecie?
To Abby. Łódź jest gotowa.
Wciąż mam mm, pudła na drugim piętrze. Weźmiecie je najpierw?
Okej.
Łódź jest pełna.
Nie chcę tu siedzieć cały dzień.
No my też nie chcemy.
Dobra.
Dzięki.
Dobra, i teraz możemy iść szyb-, szybko. Czyli w dzisiejszym odcinku Nora nam pomaga dojść do tego, do, dojść do tego sprzętu.
Nic ci nie jest? Jak zawsze.
Mam nadzieję naprawdę, że ten odcinek Wam się oczywiście spodoba.
Nie wiem, jak się o ciebie zamartwia. Wie, że tu jestem? Wkrótce się dowie. Jaki Owen ma plan, kiedy Mel pomoże mu już z ręką?
Więc lecimy.
Um,
To już musimy na dół zejść spokojnie.
mówił coś o Santa Barbara.
Mam nadzieję, że raz, dwa, trzy nam się to wszystko uda.
Czekaj.
Otwieramy. Nora tutaj otworzyła te, te drzwi i jest oczywiście czysto.
Czysto. Czy siak. Owen wie, że plotki o Santa Barbara to brednie, nie?
Powiem wam, że tu jest jakoś tak dziwnie, bo tak w miarę cicho i naprawdę jest bar-, bardzo cicho.
Jezu, tak mi żal Mel. Tak. Mnie też. Dobra, na tych piętrach jest O J O M, centrum urazowe i kilka sal operacyjnych.
No i okej, ale pomóż nam znaleźć,
Brzmi świetnie. Nie bez powodu jeszcze tam nie weszliśmy. To było epicentrum infekcji w mieście.
pomóż nam znaleźć ten, ten sprzęt.
To tu sprowadzali zarażonych, zanim zrozumieli, co się dzieje.
Potem się tak delikatnie ulotni Abby.
Wszystko będzie zarośnięte.
Mam nadzieję, że wszystko nam się uda. Przypomnę, że dalej szukamy sprzętu dla, dla Yary, żeby ją tam postawili do, postawili na nogi do stanu używalności. Więc zaraz się przekonamy, co dokładnie.
W najgorszym razie szukaj karetek.
No.
Są pozamykane, może ci się poszczęści. Dobry pomysł.
Okej.
Czyli Yara, czyli Abby, czyli Nora chce, raczej mówi, żebyśmy poszukali karetek. Teraz do, dokąd, dokąd? Mam nadzieję, że tutaj gdzieś on te karetki zaraz będą. Mam nadzieję naprawdę, że nikt nas tutaj nie, nie złapie. Chociaż wątpię, bo w tej grze naprawdę sporo tyle się dzieje, że aż,
Obyś wytrwała jak najdłużej.
że aż strach.
Obym umarła bezboleśnie.
No dobra.
Do zobaczenia w bazie. Oby szybko.
Do zobaczenia.
Tak.
Dobra, no to lecimy już sami. Ona tylko nas na, na te miejsca przeprowadziła, ale my, czyli Abby musi już sama kombinować. Abby musi sama już zobaczyć, co tutaj nas będzie czekać. Dobrze, jesteśmy.
Dobra.
Tutaj nie ma żadnych.
Chirurgia, centrum urazowe, ojom. Do roboty.
Centrum urazowe mamy. No ale co tutaj dokładnie? A możemy zapalić lampkę? Nie, lampkę to jest J, nie? Niestety nie mamy lampki. Wydawało, że jakąś latarkę będziemy, będziemy mieli, ale raczej tutaj mamy wszystko pozawalane. No w dzisiejszym odcinku postaramy się, postaramy się, bo nie wiem, czy w ogóle nam się uda, ale w dzisiejszym odcinku postaramy się e, ten sprzęt złap, e, znaleźć. Tędy na, na, na dół musimy zejść po prostu, bo do góry tam było, jak pamiętacie, jak, jak widzieliście przed chwilą, wejście zablokowane.
Nie wygląda tak źle.
I teraz gdzie? No nieźle, tak? Ale czy my tutaj powinniśmy jakoś skakać na, na dół, czy jednak... Abi! Dasz radę? Dobra, damy radę tutaj. No i zobaczmy, co tutaj nas będzie czekać w tym... Dobra, tu jakąś kartkę mamy.
Zrobiliście co w waszej mocy.
Dobra, i teraz przedostajmy się tu. Może być coś po tej stronie. A więc jesteśmy w jakimś takim miejscu.
Dobra, tutaj raczej to nam nic nie da, ani to nam nic nie da. Dobra, przedos-, przedostaliśmy się tędy. A więc zobaczymy, czy, czy akurat w dobrym kierunku idziemy. Dobra, otwieramy kolejne drzwi. Bo w dzisiejszym odcinku postaramy się znaleźć ten sprzęt. Zobaczymy, czy w ogóle nam się uda. E, Abby maskę ubrała, czyli są zarodniki. Czyli okej. Czyli, czyli już wiadomo, że gdzieś są zarodniki, jak Abby ubrała maskę. Dobra. Tędy przejdziemy. I na pewno jakieś tam drugie piętro mamy tutaj. Czy tam drugi poziom. No i co teraz? Abby, jak widać, jest bardzo... Może tutaj. I tędy wejdziemy. Tylko szkoda, że nie mamy lampki. Dobra, wejdź, Abby. Szkoda, że nie mamy lampki. To byłoby fenomenalnie. Bo coś tutaj Abby bezpośrednio może zobaczyła. Tak to wszystko musimy robić prawie, no Abby musi robić prawie na czuja, ale spokojnie. Teraz powinniśmy wejść chyba do góry. Tu gdzieś nie, myślałem. Nie. Czy, czyli gdzie teraz? Czyli powinniśmy, pójdziemy teraz w tą stronę. No i co teraz? No i tak naprawdę o co teraz chodzi? Tutaj powinniśmy chyba teraz wejść. Zobaczymy, czy, czy tak powinno być, jak ja myślę. Albo i nie. Albo i nie tak. Dobra, zobaczymy. Czyżby tutaj coś... Czyżby tutaj coś było? Coś jest. Czyżby tutaj coś się znajduje i chyba jesteśmy coraz bliżej tego sprzętu. Także najważniejsze, żebyśmy go dzisiaj wzięli. Tym się dzisiaj zajmujemy. Mamy kolejną kartkę. Jak chcecie, to możecie sobie to, to wszystko przeczytać. Zatrzymać filmik i poczytać.
Dobrze, że mnie tu wtedy nie było.
Ale naprawdę lećmy po tej stronie.
Teraz gdzie? Abby, teraz tutaj mamy kolejny strzały do pistoletu. Teraz gdzie? Teraz mamy iść w którą stronę? Są ciekawe rzeczy, które warto było je wziąć. Teraz powinniśmy opuścić chyba to miejsce. No i to jest masakra, bo... A jakbyśmy weszli do góry? Ale raczej do góry to raczej nam to nic nie da. Tutaj byliśmy z tej strony. To tu jest te, te są te zarodniki. No to ja nie rozumiem, o co tutaj w rzeczywistości będzie chodziło. Czekajcie, ja sobie jeszcze spokojnie przejdę. A jak nie, to się cofniemy po, po prostu bezpośrednio. Bo tędy raczej nie przejdziemy daleko. Bo tędy nie przejdziemy daleko. Mamy tak jakby ten trzeci poziom. No ale gdzie teraz? Trzeci i co? I to nam nic nie da. Bo Abby tu nie wejdzie. Niestety Abby tu nie wejdzie. No i co teraz mamy zrobić?
Nie.
Może tu na dole gdzieś ten sprzęt powinien być. Tak mi się bynajmniej, bynajmniej wydaje, ale no nie wiem. Co, odpuszczamy to? Czekajcie, jeszcze sobie przejdę, zobaczę, ale ale chyba tak, chyba trzeba będzie, droga Abby.
Serio, kurwa? No dobra, to... O, w mordę.
To dobra, czy, czyli gdzie? Czyli tu? Ale powiem wam, że nie ma żadnej wskazówki, gdzie, na gdzie naprawdę, gdzie na pewno by się przydała.
No chyba, że to powinno być bardziej w tą stronę. Dobra, i teraz chyba, że coś tu jest ciekawego, ale nic nie ma, tylko jest tak zwana ślepa uliczka i po tej stronie to samo, czyli tam to musi być na pewno. Tutaj ani nie przejdziemy. Przejdziemy tu, dobra. Jest trójka, ale czy tu gdzieś przejdziemy? Tu jest coś wartego uwagi. Mamy butelkę, ale czy ta butelka coś nam może dać? Dobra, wiecie co zrobimy? E, powiem wam tak. E, poczekajcie chwilkę. E, powiem wam tak. W następnym odcinku dalej będziemy e, ruszać. Na razie nam Nora mniej więcej pokazała no, cel, jaki możemy, gdzie, gdzie to może być. Mam nadzieję naprawdę, że ten odcinek, choć taki krótki, no bo rzeczywiście krótki nam, nam wyszedł odcinek. Yy, mam nadzieję, że wam się yy, spodoba, ale jesteśmy coraz bliżej tych, yy, tych oczywiście, yy, żeby wziąć te leki dla, dla Yary. Powiem wam tak, w następnym odcinku tym się zajmiemy, bo nie mam naprawdę zbytnio czasu, a nie chciałbym, żeby ten odcinek był, był bardzo długi, a nie mam naprawdę zbytnio czasu. Po prostu chciałem wam nagrać kolejny fragment y, gry, żebyście chociaż mieli co oglądać. A więc w następnym odcinku tym się wszystkim zajmiemy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek naprawdę wam się podobał. Ja was tutaj zostawiam z Abby. Ja tutaj się z wami żegnam. No niestety, no nie mam zbytnio czasu na dłuższy odcinek. Wiem, że myśleliście pewnie, że będzie to dłuższy odcinek, no ale tak to czasami bywa. Ale już nie mogę do doczekać kolejnych przygód Abby.
yy, w kolejnej, kolejnej części retrospekcji związanej z ABBY. Już się nie mogę do, doczekać do dotarcia do, do Yary i dania jej, jej, jej tych leków. Postaramy się to zrobić w następnym odcinku. A więc zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć, do następnego odcinka. Hej, hej!